Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj będzie pierwszy na moim kanale unboxing, unboxing paczki e, z akcji na Facebooku, która jest darmowe gadżety szkolne. I przechodzimy teraz do paczki. Paczka przyszła w takim stanie, jaka jest, taka zniszczona. E, tu jest trochę zamoczona przeze mnie, ale paczka praktycznie była w takim stanie, jaka jest teraz, widzicie na materiale wideo. Tutaj mamy namiary do niby organizatora tego. Ktoś zapłacił za nią. I paczkę otwieramy tutaj, tu, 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 tu. I wyjmujemy gadżety, które bodajże są jakieś tam nie wiadomo jakie fajne. Choć dla mnie to są gadżety po prostu takie w ogóle nie śmieszne. E, chyba wszystko. Kasy nie ma, to nie podoba mi się. Ogólnie gadżety znajdują się tutaj takie, że jest tutaj jakiś plan lekcji, jakieś ulotki net. Właśnie tutaj widzimy e, reklamę tej, tej, tej firmy, która robi te wszystkie ulotki. No i oczywiście tutaj kolejna reklama. Jakieś w ogóle jednorożce tutaj są. O fuck, dotknąłem kamery. Umrę. Koło zakładka, nie wiem co to w ogóle jest, jakieś nieśmieszne.
Dalej trochę.
Eee, ulotki. Ha, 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 śmieszne w ogóle. Wszystko. O, widzimy tutaj takie te mm,
Karteczki.
karteczki, po prostu zwykłe karteczki, które w ogóle są nie, nie, no może te karteczki są chyba najbardziej przydatne ogólnie ze wszystkiego. No i teraz tak przechodząc do rzeczy, no to nie wiem, zapraszam was na tą akcję na Facebooku. E, dostaniecie tutaj adnotację, link w opisie do tej akcji. No nie wiem, no zobaczcie to, tą akcję i sami określcie, co, co, o tym, co o tym sądzicie. Ja się nie będę wypowiadał na ten temat. To był pierwszy unboxing na moim kanale i prawdopodobnie ostatni. Dzięki za oglądanie, do usłyszenia wkrótce. I robimy konkurs, hahaha, ha, ha, śmieszny konkurs. E, kto to chce? Osobie, która mieszka gdzieś blisko mnie, niech się ze mną skontaktuje na mojej stronie facebookowej lub w komentarzu, ja się z nią jakoś kontaktuję.
Moje oko.
Oddam to za darmo.
Może autograf daj.
Wow! Ewentualnie tutaj z tyłu, jak chcecie autograf, będzie eksploracje z kadru. Zgłaszajcie się w komentarzu, jak będzie dużo chętnych, oddam to losowej osobie. Więc dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć!